Cześć, mam na imię Ania, a to jest
Kostek.
I zapraszamy Cię na jogę. Usiądź sobie wygodnie na macie albo na podłodze, skrzyżuj nogi, wyprostuj plecy i przywitamy się tak jak zazwyczaj witamy się na jodze.
Na nodze, mamo.
Przytulamy dłonie do mostka i na 3-4 mówimy namaste. 3, 4, namaste. Dzisiaj zabieram Cię na opowieść o państwie Śmierdziuszek. Dzieci uwielbiają tą historię, mam nadzieję, że Tobie też się spodoba. Można zaprosić mamę na jogę, albo tatę, albo siostrę, albo babcię. Zaproście wszystkich i ćwiczmy razem. Zaczynamy. Państwo Śmierdziuszek to byli tacy strasznie okropni państwo. Pan Śmierdziuszek miał brodatą twarz. Miał dużo, dużo brody. Pomasuj sobie dwoma rączkami tu brodę i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Co gorsze, pan Śmierdziuszek miał również włosy w uszach. Pocieramy uszy, pocieramy uszy, pocieramy uszy. Ponieważ miał długą, gęstą brodę, to w tej brodzie często miał jedzenie i często musiał wydmuchiwać to jedzenie z tej brody. Złącz dłonie, połóż ręce pod brodą i teraz z wdechem unieś łokcie i z wydechem zdmuchnij z brody okruszki. I jeszcze raz wdech i zdmuchujemy. I jeszcze raz i wydmuchujemy. Super. Pani Śmierdziuszek wyglądała jak czarownica. Wstajemy i robimy taką złą czarownicę, czyli robimy krzywą twarz, krzywą twarz, krzywe plecy, krzywe nogi i krzywą rękę. Tak jest, jesteśmy dwoma czarodziejskimi, niedobrymi czarodziejami, czarownicami Śmierdziuszka. Okej, pani Śmierdziuszek bardzo nie lubiła dzieci. I wiesz, co robiła tym dzieciom? Wstawała szeroko. Stań szeroko wzdłuż maty. Skręć jedną nogę. Wyciągnij ręce, wyciągnij się i taką swoją laską, patykiem robiła dzieciom tak, takie żgała i robiła im tak. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Tak jest, w drugą stronę. Wyciągamy mocno rękę i robimy a masz, a masz, a masz, a masz. Byli okropni. Mieszkali w takim strasznie dużym, ale bardzo starym i zaniedbanym domu. Stań troszeczkę szerzej, wyciągnij ręce, połącz ręce i mocno się wyciągnij. Wyobraź sobie, że w tym domu nie można było nawet otworzyć okien. Spróbujemy, zobaczcie. Schylamy się, Chwytamy za okno, proste plecy, proste nogi i próbujemy podciągnąć. Nie da się. Taki to był stary dom. W tym domu, dookoła domu, był taki duży, zaniedbany ogród. Nawet drzewa w tym ogrodzie nie wyglądały jak normalne drzewa. Kładziemy ręce na biodrach. Przytykamy sobie jedną piętę do nogi. Normalnie drzewa rosną wysoko, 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 wysoko i są takie piękne i szerokie. Ale ponieważ to były drzewa, to był ogród, w którym drzewa takie były niepiękne, to one były takie smutne, szare, martwe. Zrób na drugą nogę martwe drzewo, uwaga. Wdech, ręce do góry i teraz ja spróbuję zdmuchnąć twoje drzewo, uwaga. <laughs> Przewróciło się. W tym ogrodzie była jeszcze klatka. Siadamy. Krzyżujemy stopy. Uwaga, chwytamy się za ręce i podnosimy do góry. Była to zamknięta klatka. Spróbujesz wyjrzeć z klatki? Przez małe okienko. I w tej klatce, słuchajcie, były zamknięte, rodzina była zamknięta małych, cudownych małpek. I tak, w tej rodzinie był tata małpka, teraz po jednym skoku dla każdej małpki. Gotowy? Uwaga. Po jednym skoku. Tata małpka. 3, 4, do góry z małpim wyskokiem. Była mama małpka. 3, 4. Był synek małpka. I była córeczka też małpka. I te biedne małpki siedziały w tej klatce, bo tam je właśnie śmierdziuszki zamknęły. I nie mogły z tej klatki wyjść, ale bardzo nie lubiły państwa śmierdziuszków, nie tylko dlatego, że zamknęli je w klatce, ale także dlatego, że pan Śmierdziuszek strasznie nie lubił w ogóle wszystkich zwierząt, a także ptaków. I wiecie, co robił? Malutkie ptaszki, uklęknij, łapał w bardzo sprytny sposób. Malutkie ptaszki, robimy malutkiego ptaszka. I teraz w drugą stronę. Otóż smarował gałęzie drzewa klejem. I te biedne ptaszki, jak tylko przesiadały na tych gałęziach, to się przyklejały. Podlatywały do drzewa. I powolutku stawały sobie. Jesteśmy jak ptaszek. Aha, patrz przed siebie, żeby utrzymać równowagę. I potem, kiedy chciały odlecieć, o, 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 nie dało się odlecieć na drugą stronę. Znowu przyleciał następny ptaszek i próbował potem odlecieć. O, o, o. Nie udało się. Wiecie, co pan Śmierdziuszek robił z tymi ptaszkami? Wkładał je do garnka, do wielkiego garnka.
Pewnego dnia w tym ogrodzie zaczął wiać wiatr i przyszła burza. Wstajemy. Powolutku najpierw zaczyna padać deszcz. Klepiemy, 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 klepiemy nogi, tu plecy, klepiemy całe ciało, delikatnie twarz.
Lepiej mi ciało.
Potem, słuchajcie, zerwał się już wiatr i wielka przyszła burza. Skręcaj trochę kolana do środka. Tak jest. Tak, żeby się całym prawie skręcić. I przyszły też pioruny w burzy. Na 3, 4, ręce do góry i robimy klap. 3, 4. I jeszcze jeden piorun. 3, nogi szeroko. 3, 4. I jeszcze raz. 3, 4. Tak jest. Ta burza, słuchajcie, przywiała do ogrodu niesamowitego gościa. Najpierw zrobimy duży wiatr. Krzyżujemy stopy, kładziemy ręce przed siebie i zaczynamy mocno dmuchać. Uwaga. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ta burza, słuchajcie, przyniosła do ogrodu pięknego ptaka orła. Zrobimy teraz orła. Stajemy sobie najpierw na dwóch nogach, przekładamy nogę przed nogę, troszeczkę uginamy kolana i teraz najpierw przełóż rękę, pokiwaj, a potem dołóż rękę do ręki. Tak jest. I troszeczkę jeszcze się ugnij. Pięknie, mamy orła. I ten orzeł przysiadł sobie na klatce. I na to mu małpki z klatki, pamiętacie jak mamy klatkę? Wystawiły głowy przez okienko i powiedziały tak: uważaj, tu mieszka straszny pan Śmierdziuch, który bardzo nie lubi ptaków i on wsadza je do garnka po tym, jak je przykleił do drzewa i miesza je w tym garnku i gotuje. Robi tak. Szeroko rozkładamy nogę, ok. Proste plecy.
Czy zrobię tak?
Dobrze, proste plecy. Bierz nogę teraz jedną i mieszamy. Mieszamy w garnku. Za stopę się chwyć i za kolano. Mieszamy w garnku. Staraj się utrzymać proste plecy. Drugą nogą mieszamy w garnku. Mieszamy, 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 mieszamy. Nogi jeszcze cały czas szeroko. Potem bierze wielką chochlę, miesza nią jeszcze tak bardziej te ptaszki biedne. A na końcu co je zrobi z nimi?
Nie!
Zjada je. A na to orzeł. Stajemy do góry i teraz robimy orła na drugą stronę, czyli drugą nogę.
I próbujemy zapleść trochę inaczej ręce. Ok. I lekko uginamy znowu nogi. A orzeł mówi tak, który był bardzo mądrym ptakiem. Zobaczymy. Ja dzisiaj przyleciałem, żeby was uwolnić. Mocno rozłożył skrzydła, stuknął dziobem i drzwi od klatki się, słuchajcie, otworzyły. Uwaga, otwieramy drzwi od klatki. Noga na bok, ręka do góry, ta ręka na dół, ta druga do góry. Tu kładziemy drugą rękę i powoli otwieramy drzwi od klatki z takim skrzypieniem. I hop! I po drugie, jedna po drugiej małpce zaczęły wyskakiwać do góry z klatki. Uwaga! Jedna małpka do góry, 3, 4, hop, a okrzyk? 3, 4, druga małpka. Tak jest, trzecia małpka, hop. I jeszcze ostatnia małpka, hop. Małpki wpadły na genialny pomysł. Otóż wstały i bardzo cichutko poszły do szopy. Idziemy do szopy. Bardzo cicho poszły do szopy, w której pan Śmierdziuszek trzymał klej, którym przyklejał ptaki. I teraz wzięły skrzynkę z klejem, wyciągnij ręce i powolutku schyl się po skrzynkę z prostymi plecami, weź skrzynkę i podnieś ją do góry. Włóż sobie na plecy i po cichutku wróciły do klatki. Wróciły do klatki, wróciły do klatki. W klatce położyły się na podłodze, cichutko jak myszki. Orzeł położył się obok i wszyscy udawali, że nic się nie stało. Uwaga, udajemy, że nic się nie stało, gwizdamy sobie. Nic się nie stało, nic się nie stało. Cichutko czekali, aż państwo Śmierdziuszek wyjdą z domu. I kiedy tylko wyszli z domu, oni szybko weszli do ich domu i wiecie, co zrobili? Wszystkie ściany i sufit wymalowali klejem. Malujemy klejem. Uwaga, jest dużo roboty. Łączymy ręce z tyłu, stajemy w lekkim rozkroku, troszeczkę palce stópek skieruj do siebie, do środka. Uwaga. I wdech, ręce i malujemy. Góra, dół i śpiewamy. Malujemy ściany, malujemy sufit, malujemy ściany, malujemy sufit. Potem malujemy sufit w pozycji żyrafy. Noga do przodu, Ręce do góry, chwytamy pędzel i malujemy sufit, malujemy sufit, malujemy sufit, malujemy sufit. Druga noga do przodu i cały czas to robimy? Malujemy sufit, malujemy sufit, malujemy sufit. Nawet, słuchajcie, orzeł malował ten sufit, latając w powietrzu. Chwycił sobie pędzel do zębów, rozłożył skrzydła i mówi tak: malujemy sufit, malujemy sufit, malujemy sufit. Na końcu małpki postanowiły wykorzystać nawet swoje ogony do malowania. Podpieramy się rękoma, wyciągamy nogę do góry i malujemy sufit, malujemy sufit, malujemy sufit. Drugą nogą też.
Malujemy
sufit, malujemy sufit, malujemy sufit. Następnie wpadły na pomysł, że skoro wszystko już jest pomalowane klejem, to można by tam poprzyklejać różne rzeczy. I tak postanowiły przykręcić na przykład stół. Nogi do przodu, ręce układamy z tyłu i uwaga, hop, mamy stolik piękny i przykleiły ten stół sobie do sufitu. Następnie postanowiły przykleić do sufitu wszystkie krzesła. Stajemy, łączymy stopy, ręce do góry i niziutko robimy krzesełko. Ugnij kolanka, ugnij kolanka, proste ręce. I krzesła oczywiście też przykleiły do sufitu. Następnie postanowiły przykleić do sufitu banany. Łączymy ręce, stopy razem i robimy banana. Robimy banana wykrzywionego w drugą stronę. Tak jest. Postanowiły również przykleić tam miskę z pozostałymi owocami. Połóż się na brzuchu. Tam połóż głowę. W tamtą stronę. Chwyć się za kostki. I wysoko unieś głowę do góry i nogi.
To jest chyba...
Miska z owocami.
Aha.
<laughs> Na samym końcu postanowiły również przykleić parę książek. Siadamy, łączymy stopy i rozkładamy nogi jak książkę. Hup. I znowu składamy i znowu rozkładamy jak książkę. Również stwierdziły, że przykleją, wiesz co? Pralkę. Krzyżujemy nogi, kładziemy sobie ręce z tyłu za głową, proste plecy i wirujemy jak pralkę. Uwaga! I pralkę również przykleiły na suficie. Na sam koniec postanowiły sprawdzić, jak to wygląda, jak wszystko jest przyklejone na suficie. Uwaga! Stajemy w dużym rozkroku.
I powolutku robimy skłon, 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 skłon i spróbujemy teraz spojrzeć między nogami na sufit. Oj, oj, oj! Halo, widzicie mnie? <laughs> Gustek, widzisz mnie?
Nie.
Musiałbyś stanąć odwrotnie, zobacz. Odwrotnie i możesz mi pokiwać sobie. Halo!
Halo, ja widzę sufit.
<laughs> Ja też. Kiedy już wszystko zostało pomalowane, po cichutku znowu wyszli sobie i schowali się do swojej klatki. I znowu cichutko jak myszki kładziemy głowę i znowu udawali, że nic się nie stało. Nic się nie stało, nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Czekali, aż państwo Śmierdziuszek wrócą do domu. W końcu państwo Śmierdziuszek wracają do domu, ponieważ byli wielcy i ciężcy, to jak wracali do domu, to jakby stado słoni. Chwytamy się za nogi i tupiemy, i tupiemy. Wracają pan Śmierdziuszek, pani Śmierdziuszek do domu. Weszli do domu, stanęli w drzwiach, spojrzeli na swój dom, na sufit i straszna złość ich ogarnęła. O, kto nam to zrobił? Znajdziemy tego, kto nam to zrobił. Pobiegli szybko, wsiedli na rowery. Kładziemy się na plecach. Nogi do góry, głowa do góry. I pedałujemy teraz na rowerze. Pedałujemy, pedałujemy. Mocno popedałowali, żeby znaleźć tych, kto im to zrobił, krzycząc: my cię znajdziemy, my cię znajdziemy. A małpki i orzeł wszyscy po prostu byli ubawieni po pachy. Głośno się śmiały małpeczki. Uwaga, robimy śmiech małpeczek. Podnosimy nogi, podnosimy ręce i robimy tak. Orzeł musiał wracać, słuchajcie, do swojego domu, czyli do Afryki, a małpki wyszły z klatki i zaczęły się przeciągać. Wyciągnęły sobie jedną nogę, drugą, wyciągnęły ręce, a potem przełożyły nogę. Aha, przekładamy rękę, obracamy się, super. Teraz druga noga, druga ręka, obracamy się i machamy orłowi, mówimy: cześć, dziękujemy, że nas uswobodziłeś. Po czym małpki po raz ostatni już wyskoczyły, słuchajcie, z tego ogrodu, skacząc prosto na przepiękne drzewa. 4 małpki skaczesz, uwaga, raz, do góry. Druga małpka.
Trzecia małpka. I czwarta małpka. Niedaleko był piękny las, ale z takimi już porządnymi, pięknymi drzewami. Przykładamy nogę, kładziemy ręce, tu opieramy i teraz nasze drzewo rośnie pięknie, do góry ma wielkie gałęzie, na końcu je rozkładamy. Tak jest, zmieniamy teraz tylko nogę i tak wygląda piękne drzewo, które delikatnie wieje, pochyla się jak wieje w prawo i w lewo. O, moje drzewo się przewróciło. Spróbuję zdmuchnąć jeszcze twoje. Uwaga, stoisz mocno. Ani drgnie, czyli zdrowe drzewo. I na tym drzewie zrobiły swój nowy dom. Położyły się wygodnie na szerokich gałęziach. Połóż się na plecach. Przytul sobie kolana do brzucha i delikatnie pokołysz kolana do brzucha, ale głowa zostaje na macie. Delikatnie się kołyszemy z boku, na bok. I potem rozkładamy ręce, nogi. Zamykamy na chwilę oczy. Bierzemy sobie kilka spokojnych wdechów, wydechów. Małpki odpoczywają pod drzewem, cieszą się wolnością i myślą, jak to dobrze, że ten zły człowiek i ta zła kobieta, państwo Śmierdziuszek, zostali ukarani za to, że byli niedobrzy. Powolutku przewracamy się na bok i siadamy sobie na macie. I to już koniec naszej opowieści na dzisiaj. Żegnamy się tak samo, jak się przywitaliśmy, czyli mówiąc namaste. 3, 4. Namaste. Dziękujemy. Pa!
Pa!